Znajdujemy się właśnie przed Centrum Kultury Agora, gdzie trwa dwudziesty trzeci Festiwal Ewidentnych Talentów Aktorskich. Główną częścią tegorocznej edycji jest konkurs, w trakcie którego trzynastu uczestników z całej Polski będzie prezentowało swoje monodramy. Chodźcie z nami zobaczyć, jak wygląda tegoroczna edycja. Właśnie zaczynamy dwudziestą trzecią edycję Festiwalu Ewidentnych Talentów Aktorskich. No i jak nastroje tutaj wśród was, organizatorów, przed, przed, przed tą edycją?
Wydaje mi się, że nastroje są jak najbardziej pozytywne, aczkolwiek no, zawsze jest lekki stresik, bo to jest naturalne. Ale wydaje mi się, że organizatorzy są profesjonalni, więc jak najbardziej tutaj czujemy się w tym momencie komfortowo, więc wszystko jest okej. Robimy nabór, robimy nabór tych monodramów, czyli ogłaszamy już publicznie w internecie i w mediach konkurs. I to jest ten pierwszy etap fety, czyli zgłoszenia, które wysyłają młodzi ludzie w wieku siedemnastu, od siedemnastu do dwudziestu siedmiu lat, które są ocenione w pierwszym etapie. I my w tym pierwszym etapie oceniamy po prostu nagrania, filmy. I z tych nagrań wybieramy około piętnastu, które prezentujemy w drugim etapie właśnie teraz dwudziestego siódmego kwietnia. I te nagrania, znaczy te, te monodramy zostają prezentowane na scenie teatralnej Centrum Kultury Agora i one są prezentowane przed publicznością i przed profesjonalnym jury, które ocenia, daje wskazówki, komentarze, czasami dyskusje są, więc tak mniej więcej wygląda produkcja. Oprócz klasycznego przeglądu monodramów co roku staramy się obudować festiwal taką formą sztuk wizualnych, czyli staramy się zrobić wystawę okołoteatralną. W tym roku zaprosiliśmy do współpra-, do współpracy Teatr Polski w Podziemiu, gdzie prezentujemy po prostu elementy scenografii, plakaty, zdjęcia, wszystko, co jest związane z Teatrem Polskim, który gdzieś tam już przypomina jego historię od dwa tysiące piętnastego roku.
Bo uznałam, że to jest bardzo fajne zmierzenie się ze sobą i z tym, żeby zrobić coś w krótkim czasie. Bo monodramy mogą mieć dwadzieścia minut, a raczej zawsze robiłam jakieś takie dłuższe rzeczy, więc pomyślałam, że to będzie taka fajna kondensacja i że tak spróbuję.
Bo miałam bardzo fajną piosenkę zrobioną, e, która nie przeszła dalej w innym konkursie i miałam po prostu dobry pomysł do tej piosenki i się rozwinęło w konkurs, rozwinęło się w jakiś monodram. Trzeba przyjść i zobaczyć, ale jest to piosenka Dody, więc zapraszam. <laughs>